Tak, ale tam jeszcze jest odmiana Grosso. Ona jest dosyć wysoka i też już zaczyna ładnie kwitnąć. Ta też, teraz mamy dużo słońca, to też będzie mocno pachniała. Nie obawiajcie się żadnych trzmieli czy pszczół, one w ogóle na was nawet uwagi nie będą zwracały, po prostu są tak zajęte sobą i tak dużo pracują, że nawet im nie będziecie przeszkadzać.
Dzień dobry Państwu. Znajdujemy się na plantacji legalnego zioła zarządzanego przez pana Przemka. Jesteśmy tutaj z grupą fantastycznych osób, pasjonatów, miłośników kultury retro na Pomorzu Zachodnim. Ja nazywam się Olga Dąbkiewicz i jestem animatorem kultury retro na Pomorzu Zachodnim, a obok mnie stoi moja szanowna koleżanka, rekonstruktorka i pasjonatka historii starodawnej Małgorzata Zakrzewska.
Dzień dobry Państwu, bardzo miło. Dzisiaj było nam przyjechać właśnie na to przepiękne pole lawendy w naszych retrostrojach. Na co dzień oczywiście zajmujemy się rekonstrukcją, zajmujemy się rozpowszechnianiem mody retro w Szczecinie, na Pomorzu. Lubimy właśnie w takim anturażu spacerować nawet po mieście i do takich starych czasów wracać. A dzisiaj mamy wielką przyjemność wśród tej pięknej, pachnącej lawendy mieć sesję zdjęciową, aby pokazać, jakie piękne miejsca są w naszych okolicach, w naszym, na naszym Pomorzu.
Celem mojej grupy, którą stworzyłam już ponad trzy lata temu, nazywa się Retro Vibes, jest przede wszystkim propagowanie historii, ubioru, kultury retro, integracji nie tylko artystów, ale wszystkich mieszkańców Pomorza Zachodniego oraz utrwalanie dziedzictwa narodowego. Dziękujemy serdecznie i zapraszamy do odwiedzenia strony Retro Vibes.
I zapraszamy na pole lawendy.
Do zo- Dokładnie. Do zobaczenia na szlaku.
<laughs> Do zobaczenia.
Dzień dobry, witamy Państwa na plantacji legalnego zioła, plantacji lawendy. Jesteśmy położeni na wyspie Wolin, między morzem, a Zalewem Szczecińskim i cieśninami Dziwną i Świną. Także w niedalekiej odległości jest piękny park narodowy, Woliński Park, który też nadaje temu miejsca wartości. Dlatego z tej przyczyny postanowiliśmy w tej atrakcyjnej okolicy stworzyć pole lawendowe, na którym teraz się znajdujemy. Jest to nasza pierwsza impreza, na szczęście udana. Baliśmy się, że coś pójdzie nie tak, bo jest to miejsce trochę tak jakby położone na odludziu, ale jednak bliskość pasa nadmorskiego, turystycznego i okolicznych miejscowości, także miast, spowodowała, że ludzie do nas przyjechali i w pewnym sensie zaproponow- za, w pewnym sensie zapromowaliśmy ten teren. Myślę, że z pożytkiem dla mieszkańców, także i dla naszego pola, dla naszej plantacji. Dlaczego my?
Nie jest to łatwe stworzyć takie pole, trzeba w to naprawdę włożyć dużo e, pracy i wysiłku. E, no i trzeba wierzyć w to, że to się uda. E, jest to naprawdę ciężki temat do, do, do zrobienia. E, trzeba naprawdę się zaprzeć i, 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 i nie zatrzymywać się w połowie drogi.
Czasami nawet nie mam wirówki elektrycznej, mam wirówkę ręczną, bo mi się lepiej na niej pracuje.
Trzymaj dwiema rączkami i idź, ona będzie może szła. Widzisz?